No witam, moi drodzy, Przypadkowy akwarysta z tej strony. Dzisiaj mija pięćdziesiąty dzień tego małego nano akwarium, sześć i pół litra, czy tam siedem litrów z bojownikiem. Dawno nie, nic nie wrzucałem, żadnego filmiku, więc stwierdziłem, że wreszcie nadszedł czas. A ponieważ mamy taką małą rocznicę, pięćdziesiąt dni, więc postanowiłem dzisiaj coś tutaj e, wyrzucić, trochę go ponagrywać. I tak to, moi drodzy, wygląda. E, trochę roślin tu się pojawiło innych. Przyciąłem tego anubiasa, którego tam e, widać z tyłu. E, Limnofilia sessiliflora z kostki tutaj przyszła, bo tam się świetnie rozrasta. E, Limnofilia aromatica, Hygrofilia, e, nie pamiętam drugiego członu nazwy, chociaż coś tutaj na liściach, na liściach się takie dziury robią, ale może to jakoś przejdzie. Co jeszcze? Co jest w obsadzie? No w obsadzie jest bojownik, którego tutaj widzicie w pełnej krasie. W obsadzie są zatoczki, które niestety z anubiasem gdzieś tutaj przyszły. Najprawdopodobniej z anubiasem, moi drodzy, bo Anubias był przenoszony z czterdziestki, a tam tych zatoczków jest dość dużo. Jest tutaj w obsadzie Helenka, ale ta Helenka gdzieś się ukrywa i bardzo rzadko ją widać. I jest też w obsadzie helmet, ale helmet też się ukrywa, potrafi się tam zakopać na kilka dni w podłożu. Była jeszcze krewetka Amano. Mój błąd, bo włożyłem tylko jedną. I powiem szczerze, nie wiem, co się z nią stało. Być może, że ją zjadł, bo była no, takiej średniej, nie była taka całkiem mała, średniej wielkości, bo nie kupowałem żadnej dużej. I niestety nie ma jej. Nie wiem, co się z nią stało, czy on ją zjadł, czy, czy zmarła śmiercią naturalną. Nie wiem, moi drodzy. Ale nie będę już w to wnikał. W każdym bądź razie jest taka obsada. Czy tutaj coś się zmieni? No, być może za jakiś czas coś się zmieni, może za jakiś czas wymienię mu ten baniak, zamienię na trochę większy, może piętnastolitrowy. Nie wiem, jeszcze zobaczę, ale raczej to będzie miało miejsce w wakacje.
Co jeszcze? No, zastanawiam się nad taką ciekawą aranżacją w tym nowym baniaku dla niego. Ale baniak nie będzie dużo większy, no będzie miał około piętnastu litrów, tak myślę, ale czy rzeczywiście go przeprowadzę, to jeszcze nie wiem, moi drodzy, takie są na razie plany, takie gdybanie. Myślałem o baniaku takim w wymiarach dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, no to wtedy wychodzi tam około piętnastu litrów, szesnastu. I się nad tym zastanawiam, ale mówię, to chyba zaczekam z tym do wakacji. Mam pewien pomysł na jakąś ciekawą aranżację taką, ale musi to jeszcze trochę zaczekać. Dobra, nic już nie mówię, poobserwujcie go sobie trochę, posłuchajcie muzyczki.